Gdzieś między ośnieżonymi szczytami Kaukazu, kilkadziesiąt kilometrów od najbliższego miasta, leży osada, w której czas zatrzymał się dawno temu. W krajobrazie Ushguli dominują kamienne wieże obronne jako pierwszy plan dla potężnych czterotysięczników. Średniowieczna zabudowa mogłaby być scenerią filmu historycznego, tymczasem budynki są wciąż zamieszkałe. Ushguli warto jednak odwiedzić z wielu innych powodów, o których za chwilę Wam opowiemy. W drugiej części filmu wybierzemy się na trekking pod lodowiec Shkhara, leżący u stóp najwyższego szczytu Gruzji.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Pewnie tam gdzieś się jeszcze jakieś skryły. W zasadzie to każde gospodarstwo ma swoją wieżę. Ushguli odwiedzamy podczas naszej podróży poślubnej. Założyliśmy sobie, że dojdziemy tu pieszo z Mestii. Po 4 dniach marszu i 60 kilometrach w nogach udało się. Nasze przygody z trekkingu możecie prześledzić w ostatnim filmie. Tymczasem przyjrzyjmy się bliżej najciekawszej osadzie Swanetii.
Jeżeli chodzi o obecne ceny w Ushguli, no to my płacimy 65 lari za dwuosobowy pokój o całkiem niezłym standardzie, jak na wysokie góry. No i w tym mamy wliczone też kolację i śniadanie. Opcja bez śniadania to jest 50 lari za dwie osoby, także całkiem fajna, naprawdę fajna cena. No niestety nie mamy prądu, ale tak jak cała wieś, no bo <laughs> podejrzewamy, że po burzy, która była 2 dni temu, nadal nie naprawiono trakcji i po prostu no, będziemy siedzieli wieczorem przy czołówce. Ushguli to właściwie zbiór 5 miejscowości leżących na wysokości od 2060 do 2200 metrów. Posiada wyjątkowy urok zarówno ze względu na magiczne widoki, jak i historyczną kamienną zabudowę z basztami obronnymi, będącymi wizytówką Swanetii. Właśnie z tego powodu cała miejscowość jest wpisana na listę UNESCO. Przechadzając się między budynkami, mamy wrażenie, że czas zatrzymał się tu nie dziesiątki, a setki lat temu. Kamienne domy i strażnice, choć opierają się srogim zimom, są już nadgryzione zębem czasu. Zwierzęta gospodarcze nie mają chlewów, biegają samopas po posesjach i publicznych ścieżkach.
Dawid, ja się boję.
Są niegroźne, ale trzeba uważać na rozmiękłe placki, w które wdepnąć nie trudno.
Oj, swędzi, swędzi, mocno swędzi. Oho. Generalnie myśleliśmy, że tutaj nikt nie mieszka, ale okazuje się, że mieszka tu całkiem sporo osób i nie możemy wyjść z szoku.
No właśnie, wiecie, my sobie nagrywamy, tak, robimy zdjęcia, dla nas to jest egzotyka, a dla kogoś to jest codzienność, to jest najsmutniejsze. A wejście do kościoła strzeże pies. Na początku na nas patrzył groźnie, ale daliśmy się powąchać i okazało się, że jest przyjazny. Także Kasia, możesz iść.
არც ჩვენ და ცხოვრებაიოდეს ოდესღა ესე რწმენა ვიდოდით ნუ სიმღერ უძლური გიმტილსა ჭამნ მჭამელი გის უარა საჭმელსა.
Grób z wieżą swańską. No i Gruzini w ogóle mają taki zwyczaj, jako że jest to biesiadny naród, to dlaczego by sobie nie pobiesiadować ze zmarłym, prawda? Dlatego każdy grób, albo przynajmniej większość z grobów jest wyposażona w wino lub w czacze, no i w zestaw szklanych lub kieliszków. Także przychodzi tutaj cała rodzina i razem ze zmarłym wznoszą toast.
Pomimo że część mieszkańców przyjeżdża do Ushguli tylko na sezon, nadal około 200 osób mieszka tu całorocznie. Na takiej wysokości zimy są śnieżne, długie i bardzo mroźne. Bywają dni, że cała miejscowość jest odcięta od świata przez nieprzejezdność drogi. Więcej o historii i współczesności Ushguli przeczytacie w naszym blogowym artykule. Link znajdziecie w opisie. My tymczasem udajemy się na spacer bez ciężkich plecaków pod najbliższy lodowiec.
Здравствуйте.
Здравствуйте, ребята.
Choć opisywana przez nas wycieczka z pewnością nie prowadzi najpiękniejszą doliną gruzińskiego Kaukazu, będąc w Ushguli warto rozważyć podejście pod lodowiec. Spod jego czoła rozpościera się wspaniały widok na najwyższy fragment Kaukazu. Ze szlaku na całej długości podziwiamy malownicze potoki, wodospady oraz strome, bezdrzewne zbocza kształtujące dolinę rzeki Inguri. Trasa na mapie wydaje się długa, jednak jest łatwa technicznie. Bez obciążenia przeszliśmy ją w 6 godzin w tej z powrotem.
No to doszliśmy. Lodowiec Shkhara przed nami, a w tle w chmurach czai się szczyt Shkhara, czyli najwyższy szczyt Gruzji.
No i w ogóle pięknie to wszystko widać. Tutaj tą morenę boczną, w ogóle idziemy moreną denną. Jest po prostu geomorfologiczny raj. O, tutaj widać te pęknięcia lodowca. I my poszliśmy tutaj standardowym szlakiem doliną, ale jest też szlak, który prowadzi tam wyżej i podobno wchodzi się na lodowiec. Tutaj chodzi się średnio, bo co chwilę spadają jakieś kamienie i wejść to wejść, ale zejść już jest troszeczkę gorzej. Więc nie wiem, może dron lepiej ujmie jęzor lodowca od góry.
Mówisz, masz. Po takim naukowym wywodzie...
Ej!
No co, oddajmy się teraz pięknu tego miejsca w ciszy. Czemu płaczesz?
Nie możemy sobie zrobić normalnego zdjęcia przed lodowcem.
Co się stało? Co się stało?
No psy chyba uprawiają miłość.
I nam wlazły w kadr samowyzwalacza.
W momencie, jak się całowaliśmy do zdjęcia.
W trakcie, gdy Kasia opowiadała wam o lodowcach, u nas się konkretnie rozpadało. No, na szczęście mamy jakieś tam kurtki przeciwdeszczowe i możemy ochronić nasz cenny elektroniczny sprzęt i przy okazji siebie. Boimy się tylko, że potok, przez który przeprawialiśmy się w tamtą stronę, wzbierze dość mocno i będziemy mieli wody po pas. No ale trzeba być dobrej myśli. Udało nam się znaleźć alternatywną drogę omijającą to niechlubne przejście <laughs> przez potok, więc zobaczymy, może ominiemy. Na razie sprawdzamy, czy ta ścieżka prowadzi w to miejsce, gdzie chcemy.
Tą górę?
No i mamy to, piona.
Haha. No, więc doszliśmy do Ushguli. Czas zrobić krótkie podsumowanie trekkingu. Przeszliśmy w sumie około 57 km. I no, wybraliśmy jedną z alternatywnych tras, ponieważ możliwości jest kilka. I co, no, czy jesteśmy zadowoleni?
No, satysfakcja jest, stopy bolą, znaczy, że się trekking udał. Każdy dzień był inny widokowo. I to Ushguli, w którym teraz się znajdujemy. Ja się spodziewałam zupełnie czego innego. Naprawdę przerosło to moje wszelkie oczekiwania. Jestem w szoku. Znaczy widokowo jest ekstra, ale tak, że tak powiem, jeśli chodzi o sumienie, trochę gorzej, bo przechadzamy się uliczkami wśród tak biednych domów, że ja czuję wstyd troszeczkę, że tutaj sobie przyjeżdżam to oglądać.
No tak, a z drugiej strony gdzieś tam parę tych lari miejscowi zarabiają na nas, na innych turystach, więc no, jest to trudne. Dajcie znać, co wy myślicie o zwiedzaniu tego typu miejsc. My tylko możemy dodać, że jeżeli chcielibyście przyjechać do Gruzji i zwiedzać właśnie Swanetię, możecie z Mestii dojechać bezproblemowo wynajętym samochodem, znaczy taką jakby marszrutką. No, mówiono nam, że to kosztuje 100 lari, natomiast trzeba by zweryfikować. Jeden samochód kosztuje 100 lari, tak mówiono. Natomiast no, my wybraliśmy opcję dojścia pieszego. Generalnie, jeżeli chcielibyście spać bez namiotu, jest to możliwe jak najbardziej, ponieważ tak, praktycznie w każdej miejscowości są jakieś guest house'y, są osoby, które po prostu no, wynajmują jakiś pokój i latem jest na tyle ciepło.
Da się. I polecamy brać śniadania i obiady, bo to naprawdę jest bomba.
Tak, no nie wiemy jak gdzie indziej, ale tutaj właśnie w Swanetii śniadania i obiady, które są często właśnie za jakieś tam kilkanaście lari dopłaty do noclegu, są świetne. Dadzą wam energię na cały dzień. No cóż, żegnamy się i zapraszamy do następnego odcinka już z Tbilisi.